W dzisiejszym pierwszym czytaniu powracamy do Izajasza, który ma dla nas słowa wielkiego pocieszenia. Nadejdzie czas mojej łaski. Mówi Pan. Czasami zapominamy o tym, że po trudnych i bolesnych czasach przychodzi czas łaski, i zapominamy, że Bóg jest wierny i że powraca do nas z łaską, nawet gdy wyobrażamy sobie, że wszystko stracone. Bogu dzięki za prorostwo, które nas tak bardzo pociesza. Panie Jezu Chryste, niech w życiu moim i tych, którzy słuchają tych słów, nadejdzie czas łaski. Proszę Cię o to, Panie Jezu, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do Ewangelii.